Od najwcześniejszych dni Kościoła istniał spór, czy wierzący jest zbawiony na wieczność, czy może utracić zbawienie przez grzech. Z jednej strony stoją ci, którzy wierzą w wytrwanie świętych, a właściwie w wytrwanie Chrystusa, a z drugiej strony są ci, którzy nauczają, że zbawienie jest utracalne. Obie strony uczą, że zbawienie jest warunkowe, tylko że jedni mówią, że warunkiem jest uwierzenie w Pana Jezusa Chrystusa dla życia wiecznego, a drudzy, że warunkiem jest własna siła grzesznika. Należy być szczerym. Są tylko i wyłącznie fragmenty Pisma Świętego, które wspierają nieutracalność zbawienia i nie ma ani jednego wersetu, który mógłby choć trochę sugerować utracalność zbawienia. Dlatego zwolennicy utracalności zbawienia po prostu opierają się tylko i wyłącznie na swoich ludzkich fantazjach. I są wersety, które w izolacji potwierdzają tak zwaną doktrynę odpadnięcia, jeżeli złośliwie się je zinterpretuje po ludzku, olewając ludzkim sosem. Jest wiele innych fragmentów, które zapewniają, że zbawienie jest zabezpieczone na zawsze. Prawdziwi wierzący znajdują się w obu obozach. Żadna ze stron nie może rościć sobie monopolu na nowonarodzenie ani na świętość. Pobożne życia mężczyzn i kobiet z obu stron szkół myślenia, z obu szkół myślenia powinny nas powstrzymywać przed odrzucaniem którejkolwiek z tych osób jako heretyków lub mówieniem o nich w nieuprzejmy sposób. Natomiast oczywiście zwolennicy utracalności zbawienia mylą się i to bardzo. Dlatego w dyskusji o nieutracalności zbawienia bezużyteczne jest dowodzenie swej racji przez wskazywanie na prominentnych chrześcijan. Druga strona może zrobić to równie skutecznie. Nawet cytowanie tych przywódców ma wartość tylko wtedy, gdy ich słowa są oparte na Piśmie Świętym i pomagają je zilustrować. Kolejną bezowocną metodą argumentowania jest powoływanie się, odwoływanie się do ludzkich doświadczeń. Często słyszy się stanowcze twierdzenia, no ja znałem człowieka, który, ale pomija to fakt, że istnieją różnego rodzaju ludzkie doświadczenia. Co ważniejsze, zapomina się, że doświadczenia duchowe muszą być jak najbardziej zgodne ze Słowem Bożym, aby mogły być traktowane jako dowód. Dlatego uwierz w Pana Jezusa Chrystusa, abyś był zbawiony, bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.